Z Arkiem współpracujemy już trzy lata? Trzy lata chyba już współpracujemy. E, zaczynało się od e, mojej próby uzyskania jakiejś formy e, po, po, po pandemii. Współpraca z Arkiem jak, do, jak na razie idzie bardzo dobrze. Znaleźliśmy chyba wspólny rytm, który, który nam odpowiada, zwłaszcza mi jako zawodnikowi, amatorowi. Jestem naprawdę zachwycony. Przede wszystkim największą wartością, jaką dla mnie wnosi współpraca z trenerem, jest to, że nie muszę sam zarządzać swoim planem treningowym, czyli dzięki współpracy z Arkiem mogę skupić się na wykonywaniu treningów i położyć nacisk na, na dokładności wykonywania treningów, a nie zastanawiać się nad tym, jak je zaplanować, rozłożyć, co też bardzo dużo czasu kosztuje i dzięki temu, że Arek jest zawsze dostępny, możemy też reagować na różne zmiany w moim grafiku, w moim, w moim systemie zarządzania czasem, co pozwala mi osiągnąć optymalne chyba efekty. Nie wyobrażam sobie, że trenując samodzielnie byłbym w stanie kiedykolwiek osiągnąć nawet połowę formy, w której jestem teraz, z której jestem bardzo zadowolony. A więc generalnie gorąco polecam. Wszystkim gorąco polecam współpracę z Arkiem. A co do obozu, tak.